Cześć kochani, witam Was z takiego oto masztu jakiegoś, powiedzmy. Jestem tutaj pierwszy raz, chociaż to nie jest daleko ode mnie, ale no ten czas nie pozwala nigdy na to, żeby tak się rowerami rozbijać. Teraz podczas korony mam więcej czasu. My szukaliśmy tego, w sumie tej, nie wiem jak to się nazywa, wieży tam z tyłu, to jest wieża telewizyjna, czy maszt telewizyjny, i szukaliśmy go już przed 2 tygodniami. Aż mi zaschło w gardle. Rowerem tak wysoko. Zobaczcie. I tam będziemy musieli potem zjeżdżać. 31 kilometrów żeśmy zrobili. Helikoptery, rowery. Dobra, schodzimy na dół. Jak tutaj wchodziłem po tych schodach, to mi się przypomniało coś. Przypomniał mi się odcinek Baśki z klatki B, jak ona liczyła schody. I tutaj <laughs> jakieś dziewczyny ją poznały chyba. I ona się do nich się darła, że do nam się jakby im palce do dół wsadzał. <laughs> Poszukajcie na odcinku. Gdzieś tam na internecie ten odcinek. Zajebisty. O, nogi mi się już trzęsą z tego wszystkiego, kurde. Dobra, pozdrawiam was do następnego odcinka. Pa! Lorenzo!
Kochani, zobaczcie, jak pięknie. Tam byliśmy na górze właśnie, co ten maszt stoi i tam blisko gdzieś niego właśnie jest ta wieża, co na niej siedzieliśmy. I my tutaj gdzieś tak o, żeśmy tutaj zjeżdżali, zjeżdżali, zjeżdżali. No i tu jest wioseczka. I powiedzcie, po co gdzieś, nie wiem, potrzaskać się po jakichś Turcjach czy gdzieś indziej. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Ja wam pokażę jeszcze dalej.